Czytanie z Księgi Rodzaju. Gdy Adam spożył z drzewa, Pan Bóg zawołał na niego i zapytał go: Gdzie jesteś? On odpowiedział: Usłyszałem twój głos w ogrodzie, przestraszyłem się, bo jestem nagi i ukryłem się. Rzekł Bóg: Któż ci powiedział, że jesteś nagi? Czy może zjadłeś z drzewa, z którego zakazałem ci jeść? Mężczyzna odpowiedział: Niewiasta, którą postawiłeś przy mnie, dała mi owoc z tego drzewa i zjadłem. Wtedy Pan Bóg rzekł do niewiasty: Dlaczego to uczyniłaś? Niewiasta odpowiedziała: Wąż mnie zwiódł i zjadłam. Wtedy Pan Bóg rzekł do męża: Ponieważ to uczyniłeś, bądź przeklęty wśród wszystkich zwierząt domowych i dzikich. Na brzuchu będziesz się czołgał i proch będziesz jadł po wszystkie dni twego istnienia. Wprowadzam nieprzyjaźń między ciebie a niewiastę, pomiędzy potomstwo twoje a potomstwo jej. Ono ugodzi cię w głowę, a ty ugodzisz je w piętę. Mężczyzna dał swojej żonie imię Ewa, bo ona stała się matką wszystkich żyjących. Oto Słowo Boże.
Śpiewajcie Panu, bo uczynił cuda. Śpiewajcie Panu, bo uczynił cuda. Śpiewajcie Panu pieśń nową, albowiem uczynił cuda. Zwycięstwo mu zgotowała Jego prawica i święte ramię Jego. Śpiewajcie Panu, bo uczynił cuda. Pan okazał swoje zbawienie, na oczach pogan objawił swoją sprawiedliwość. Wspomniał na dobrodzina wierność swoją dla domu Izraela. Śpiewajcie Panu, bo uczynił cuda.
Ujrzały wszystkie krańce ziemi zbawienie Boga naszego. Wołaj z radości na cześć Pana cała ziemio. Cieszcie się, weselcie i grajcie. Śpiewajcie Panu, bo uczynił cuda.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Efezjan. Niech będzie błogosławiony Bóg Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa. On napełnił nas wszelkim błogosławieństwem duchowym na wyżynach niebieskich w Chrystusie. W Nim bowiem wybrał nas przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nieskalani przed Jego obliczem. Z miłości przeznaczył nas dla siebie jako przybranych synów poprzez Jezusa Chrystusa, według postanowienia swej woli, ku chwale majestatu swej łaski, którą obdarzył nas w umiłowanym. W Nim dostąpiliśmy udziału my również, z góry przeznaczeni zamiarem tego, który dokonuje wszystkiego zgodnie z zamysłem swej woli, byśmy istnieli ku chwale Jego majestatu, my, którzy już przedtem nadzieję złożyliśmy w Chrystusie. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki. Alleluja, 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 alleluja,
Alleluja, Alleluja,
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami. Alleluja, alleluja,
Alleluja, Alleluja, Alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Bóg posłał anioła Gabriela do miasta w Galilei zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida. A dziewicy było na imię Maryja.
Wszedłszy do niej, anioł rzekł: bądź pozdrowiona, łaski pełna, Pan z tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami. Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co miałoby znaczyć to pozdrowienie. Lecz anioł rzekł do niej: nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki i zostanie nazwany Synem Najwyższego, a Pan Bóg da mu tron jego praojca Dawida. Będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca. Na to Maryja rzekła do anioła: jakże się to stanie, skoro nie znam męża? Anioł jej odpowiedział: Duch Święty stąpi na ciebie i moc Najwyższego okryje cię cieniem. Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. A oto również krewna twoja Elżbieta poczęła w swej starości syna i jest już w szóstym miesiącu ta, którą miano za niepłodną. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Na to rzekła Maryja: oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Wtedy odszedł od niej anioł. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Dzieci, jak zwykle zapraszam, chodźcie do przodu. Nie aż tak bardzo, chodźcie, chodźcie tutaj. Zapnij się, zapnij. Jeszcze teraz poświęcenia nie będzie medalików, za chwilkę. Za chwilkę. A żadne inne dzieci nie chcą przyjść do przodu? To jest dla wszystkich, to nie jest dla, tylko dla dzieci pierwszokomunijnych. Chodźcie, chodźcie. Kto ma ochotę, to... A coś was mało w ogóle jest, coś się chyba pochorowali. Wyjdziecie do pierwszej komunii? Idziecie? Czy nie? Kto idzie? Ręka do góry? No to super. Matko, a coś chyba... Może rodzice nie doczytali, że jest niedziela. A teraz zadam wam pytanie takie, a kto odrobił z rodzicami zadanie domowe, o które prosiłem? Rodzice, dwuje dostaniecie jedynkę, bo to jest wasza robota. A ja wszystkim powiem, co to było za zadanie domowe. Rodzice na grupie, którą mamy, mają ma taką przypominajkę, że jest spotkanie, a druga przypominajka, druga wiadomość to jest taka informacja, przeczytajmy z dziećmi niedzielną Ewangelię. I nie trzeba szukać, tylko wystarczy kliknąć w to, co przyszło, bo wtedy wiemy więcej. No dobra, czyli rodzice dostają dzisiaj jedyne. Kolejną już. Dobrze, słuchajcie, to teraz tak.
Jakie ludzie noszą ozdoby? To jest w nawiązaniu do czegoś, o czym będę mówił na końcu. Jakie ludzie noszą ozdoby? Dziewczyny pewnie będzie łatwiej wam odpowiadać.
Świeteczne?
Ludzie, nie choinki. Choinki noszą świąteczne. Ludzie noszą, jakie noszą ozdoby?
Kolczyki.
Kolczyki, super. Co jeszcze?
Pierścionki.
Co jeszcze?
Bransoletki.
Super.
Naszyjnik.
Co jeszcze? Co jeszcze noszą ludzie jako ozdoby?
Bransoletkę.
Było już. Co jeszcze?
Okulary.
No jak się ma od Armaniego na przykład, to to jako ozdoba, nie? Kosztuje tyle co samochód. Dobrze, słuchajcie. A po co? Po co ludzie noszą ozdoby? A w ogóle kto jeszcze na, kto nosi? Czy dziew-, tylko dziewczyny? Czy chłopaki też noszą?
Chłopaki czasami noszą kolczyki.
Czasami noszą kolczyki. A widzieliście już kogoś, kto nosi... A gdzie nosimy kolczyki? W czym nosimy kolczyki? W pudełku?
W uszach.
Tylko?
Nie, w wargach, w,
W języku, w nosie, tu poprzebijane, tak? Taka moda jest trochę, nie?
w brwiach też.
No właśnie. Dobra, słuchajcie, ale to tak, a to tylko dziewczyny takie rzeczy noszą? Chłopaki też, tak? Tak, chłopaki trochę inne, dziewczyny trochę inne, tak? A słuchajcie, a po co w ogóle się takie ozdoby nosi? Jak myślicie, po co się nosi takie ozdoby? Po co ludzie noszą takie ozdoby, dziewczyny i chłopaki? Jak myślicie?
Chcę ładnie wyglądać?
Chcą ładnie wyglądać. Co jeszcze? Dlaczego noszą ludzie ozdoby na sobie? To jest trudne pytanie, nie? A słuchajcie, a czy sobie chcą się podobać? A czy to jest ważne w życiu, żeby się sobie podobać? Co ty, nieważne? Nie, a ja myślę, że ważne. Dlaczego nieważne?
Nie wiem.
A ja myślę, że jest ważne. Wiesz dlaczego? Bo jak człowiek się sobie podoba, popatrzy w lustro i mówi, to jestem jakiś taki szczęśliwszy trochę, nie? Słuchajcie, dobra, żeby się sobie podobać, ludziom podobać, ale słuchajcie, a jak myślicie, czy przez różne ozdoby ludzie chcą też coś innym przekazać, jakąś taką ukrytą wiadomość? Jak myślicie? To jest trudne. Czy chcą jakąś ukrytą wiadomość przekazać innym przez to, że są na przykład jakoś konkretnie ubrani albo mają jakąś konkretną ozdobę tutaj? Jak myślicie? Czy w ogóle da się przekazać jakąś informację przez ozdoby, przez znaki?
Trudne, nie? Dobra?
Chyba się da.
Chyba się da. Zaraz do tego przejdziemy dalej. Słuchajcie, a czy wy w ogóle znacie jakieś znaki, które nie są ukryte, które przekazują nam jakieś ważne wiadomości? Podpowiem, że jak przechodzimy przez drogę albo jak jedziemy samochodem, to są takie znaki, które przekazują bardzo ważne informacje.
Znaki drogowe.
Dokładnie tak, znaki drogowe. A, a co przekazują znaki drogowe? Bo przecież one nie mówią nic, nie?
Stop.
To znaczy co?
No stój.
No stój, no dokładnie tak, nie? A widziałeś u siebie w miejscowości taki znak? Gdzie jest? Bo ja wiem, gdzie ty mieszkasz, więc pytam o ten znak. Tata albo mama, nie? Do podpowiedzi.
Tak. U nas.
U was, no pewno, w Stęgoszy. Przed przejazdem kolejowym, nie? Nie, to jest w Radlinie, nie? Bo to w Radlinie jest. W Radlinie, przed przejazdem kolejowym jest stój, bo jak nie będziesz się nie zatrzymasz, to cię pociąg przejedzie, nie?
A jest czerwone, żółte i zielone. Jedź.
Tak. To są znaki takie świecące, nie? Słuchajcie, a ja, znacie jeszcze jakieś znaki? W ogóle czy zwracacie uwagę na znaki, jak idziecie z mamą, z tatą, czy nie? Ale ja nie mówię te, tam na drodze, tylko takie, jak idziemy pieszo.
Zakaz wjazdu?
Nie, ale to jak jedziemy samochodem, ale czy jak idziemy drogą, to zwracamy uwagę? Są takie znaki, które nam pokazują, że możemy w tym miejscu przechodzić. U nas na wsi trochę mało takich znaków jest. Kto jest z Chrzana? Czy w Chrzanie są pasy?
Koło sklepu.
Koło sklepu. A gdzie jeszcze? Na Nowej ulicy Dworcowej. Są pasy, są pasy, słuchajcie, dobra. A teraz jeszcze jedna rzecz. Muszę patrzeć na zegarek, żeby... Um, idźcie teraz do swoich rodziców i poproście, żeby wam pokazali prawą rękę. Szybciutko. Szybko, szybko, szybko. Niech pokażą wam prawą rękę. Niech pokażą wam prawą rękę. Co na tej ręce jest? Głośno, głośno. Co, co na tej ręce zazwyczaj jest? Nie u wszystkich jest, bo nie wszyscy zabrali dzisiaj ze sobą. Co jest na prawej ręce?
Obrączka.
Obrączka. Kto chce nam pokazać obrączkę? Kto chce ściągnąć? Nie ukradniemy, bo to jest ze złota. Nie ukradniemy. Kto chce nam pokazać obrączkę? Dobrze? To chodźcie teraz, wracamy. Ja nie ukradnę, <laughs> oddam.
To jest twojej mamy, tak? Spróbuj odczytać, co tam jest napisane w środku, bo tam jest jakiś taki przekaz tajny. Ciężko przeczytać, nie?
Na zawsze razem pierwszy dziesiąty dwa tysiące piętnasty.
Jak myślisz, co to jest za tajna data i dlaczego na zawsze razem?
Nie wiem.
Pierwszy raz to widzisz, nie? Bo to normalnie jest tak założone, nie? Na palec. Ale twojej mamie na pewno to coś mówi, nie? Słuchajcie, dzieci kochane, co mówi ten znak? Co mówi ten znak? Jak myślicie? Bo ta data to jest szalenie ważna data dla tej pani, ale jak wasi rodzice mają taką obrączkę, nawet jak tam nie mają napisanej daty i nawet jak tam nie mają jakichś miłych słów napisane, to dla nich jest to bardzo, bardzo ważny znak, który im coś mówi i o czymś im przypomina.
O ślubie?
Świetnie, tak, o ślubie, tak? Przypomina, że w tamtym momencie oni się pobrali, tak? Czyli zobaczcie, że ten znak mówi, chociaż nie mówi buzią, prawda? Dla waszych rodziców on jest czymś bardzo ważnym, takim znakiem, który mówi. Zanieś to mamie. Bardzo dziękuję. Słuchajcie, a ja bym chciał, żebyśmy dzisiaj jeszcze na koniec pomyśleli o pewnej ozdobie, która jest jednocześnie znakiem. Zobaczcie, kto ma na szyi medalik dzisiaj do poświęcenia? Wszyscy macie, prawda? Czy, o, czy oglądaliście, co na tych medalikach jest? No to co jest na twoim na przykład?
Mar- Matka Boska.
Proszę bardzo, a u kogoś co jest jeszcze? A co jest u ciebie?
Maria.
Też jest Maryja. A co u ciebie jest?
Maryja.
Też jest Maryja. A kto ma krzyżyk na przykład, albo nie ma medalika takiego okrągłego, tylko ma krzyżyk? Bo krzyżyk jest z drugiej strony, tak? Słuchajcie, jak myślicie, po co my jako chrześcijanie nosimy takie medaliki, takie ozdoby? Jak myślicie? W jakim celu my to nosimy? Po co? To nie jest też takie proste pytanie dzisiaj. Troszeczkę podpowiedzi było. Ta obrączka. Ta obrączka, ona mówiła, że to jest bardzo ważny moment w życiu mężczyzny i kobiety, są mężem i żoną. A dla nas co znaczy nasz medalik?
Że kochamy Pana Boga.
To może tak, że kochamy Pana Jezusa, że Pan Jezus jest w naszym życiu kimś Ważnym, tak. I Matka Boża na waszych medalikach, bo z drugiej strony jest krzyżyk, to też jest pokazanie, że jest Maryja kimś ważnym. Słuchajcie, ale czy taki znak może komuś coś przekazać? Gdy na przykład mamy go tutaj, gdybyśmy, gdyby było lato na przykład, nie? Bo teraz to jesteśmy opatuleni, ale jakby było lato i by ten krzyżyk sobie tak wisiał, to jak myślicie, czy on może komuś coś powiedzieć, komuś, kto nas spotka? Jak myślicie, co taki znak może komuś powiedzieć?
Ja kocham Pana Boga.
Tak, że kocham Pana Jezusa. Co jeszcze może powiedzieć? Bo w ogóle kto taki medalik nosi? Ktoś niewierzący?
Wierzący.
Tak, czyli ktoś wierzący. Czyli zobaczcie, że jak ktoś spotka nas i my mamy ten medalik zawieszony w taki sposób, że go widać, to dla drugiego człowieka, który się z nami spotka, to jest taki znak, który buzią nie mówi, ale gdzieś tak w głowie mu mówi, mam do czynienia, spotykam się z kimś, kto jest ochrzczony, jest chrześcijaninem i, i dla kogo Maryja albo Jezus są kimś ważnym w życiu. Ostatnie zadanie. To chłopaki będą wiedzieli, co to jest.
Klucze od samochodu.
Mojego. A teraz powiedz mi, co jest napisane tutaj, bo to pokażę wam, to jest taki breloczek. Powiedz mi, co na tym breloczku jest napisane.
Nie wstydzę się Jezusa.
Super. A teraz przeczytaj, co jest napisane z drugiej strony i to jest, myślę sobie, coś bardzo ważnego dla nas.
Kto się mnie zaprze przed ludźmi, tego zaprę ja się i ja przed moim Ojcem.
Jeszcze raz to przeczytam głośno. Kto się mnie zaprze przed ludźmi, tego zaprę się i ja przed moim Ojcem. Ja wam powiem tak szczerze, że ja przez długi czas gdzieś myślałem sobie, a to nie jest ważne. Nie, nie, to nie jest ważne. Chrześcijaninem trzeba być takim ukrytym, cichym i spokojnym. Na zasadzie takiej nie rzucamy się nikomu w oczy. Ale w pewnym momencie, gdy ta, to jakiś czas temu, ta akcja breloczkowa była, rozdawano, ja moim uczniom to kupiłem gdzieś, bo to było chyba w końcówce Po, gdzieś w okolicach dwa tysiące dziesiątego roku, trochę wcześniej może. Ja wtedy zrozumiałem, że ten fragment z Ewangelii Mateusza, to jest Mateusz dziesięć trzydzieści trzy, że to jest takie słowo, które Jezus kieruje do każdego i każdego z nas. Przyznawać się do Jezusa Chrystusa. Przyznajemy się, rzecz jasna, w różny sposób. Poprzez sposób życia, poprzez to, jak się zachowujemy w naszych miejscach, pracy, w domu, ale przyznajemy się również przez bardzo konkretne znaki. Czy to jest łatwe? Oczywiście, że nie. Dlaczego? Bo to nas od razu pozycjonuje odpowiednio. Może czasami wylać się na nas hejt. Może wylać się na nas żal za wszystkie grzechy Kościoła. To jest prawda. Ale Jezus wyraźnie mówi, przyznawaj się do mnie. Dlaczego? Bo przyznawanie się do mnie to jest też ewangelizacja. Jeżeli Jezus mówi do nas, że my mamy być jak światło, jak świeca, która się pali, to sam mówi, świeca nie stoi pod koszem, bo nikomu nie da światła. I mówi, wy macie być światłem świata. My. My, grzesznicy, my, tacy ludzie, którym się wiele rzeczy w życiu nie udaje, my, którzy czasami może odkładamy spowiedź na bliżej nieokreślony moment, my, którzy raz po raz nie mamy po drodze do kościoła, my mamy się wszyscy przyznawać do Jezusa Chrystusa, tak jak potrafimy. Czasami to jest taka banalna rzecz. Ja wam powiem szczerze, kiedyś byłem w restauracji i mam zwyczaj, że to leży na stoliku. I kiedyś taka, widzę, że taka kelnerka, czy kelner, już nie pamiętam, tak chodzą, chodzą, tak patrzy, patrzy i patrzy i, i mówi, przepraszam, czy ja mogę o coś zapytać? Ja mówię, no. A ten breloczek, a to jest taki sam, jak ma, nie wiem, chyba nie, któryś z piłkarzy. Ja mówię, no, to jest ten sam, bo jesteśmy obaj chrześcijanami. Uff, już widziałem, że ten człowiek jakoś tak, może nie miał odwagi, żeby się przyznać, ale widziałem, że wie, o co chodzi. Widziałem, że wie, o co chodzi. Znak, który nosimy tu na szyi, ten medalik, to jest też taki znak. Nie wstydzę się. Nie wstydzę się mojego chrześcijaństwa. Nie wstydzę się Jezusa. Nie wstydzę się Maryi. I dlatego gorąco was zachęcam. My czasami mamy pragnienie ozdobienia siebie, różne wisiorki tam, prawda, takie różności, ale ja sobie tak myślę, że na tym kółeczku tam, tam jest na tyle miejsca, żeby ten krzyżyk albo, albo medalik Matki Bożej też się znalazł. Powstaniemy, będzie wyznanie wiary i poświęcenie medalików dzieci, które mają je dzisiaj na szyjach. Wy je tylko tak wysuniecie, nie? Bo jest chłodno, więc nie, nie ściągamy za bardzo tych kurtek.
Składam ręce. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego, jednorodzonego, który z Ojca jest zrodzony przed wszystkimi wiekami. Bóg z Boga, światłość ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia zstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem. Ukrzyżowany również za nas pod Poncjuszem Piłatem. Został umęczony i pogrzebany. I zmartwychwstał trzeciego dnia, jak oznajmia Pismo, i wstąpił do nieba. Siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwu Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny i apostolski Kościół, wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen. Pięć próśb. Myślimy, a ja idę po książkę do nabożeństwa, do poświęcenia waszych medalików. Myślimy, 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 jakie mamy prośby przez chwilkę. Pierwsza.
Żeby wszystkie wojny się skończyły.
Ciebie prosimy. Druga, kto chce głośno powiedzieć.
E, za zdrowie dla e, rodziny i dla mnie.
I chyba dla nas wszystkich, nie? Ciebie prosimy. Uciekło? To za chwilę, dobra? Pomyśl sobie. Też uciekło. Śmiało.
Nie wiem.
Druga prośba. Druga prośba. Cały czas czeka, trzecia prośba, przepraszam. O dobre oceny w szkole. Możemy się pomodlić? Ciebie prosimy. Czwarta prośba.
O dobry obiad dla was, bo widzę, że nie macie siły dzisiaj. Schabowy lubicie? Wszyscy lubią mięsko, nie? A no właśnie, o dobre mięso na obiedzie, żeby tyle więcej siły było i na cały tydzień w szkole. Ciebie prosimy za naszych zmarłych, rodziców, krewnych, przyjaciół, za tych, za których ja się modlę w tej mszy świętej, prosząc o radość nieba dla nich.
Wysłuchaj nas, Panie.
Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
A dla nas, abyśmy się nigdy nie wstydzili Jezusa. Ciebie prosimy. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. No to to poświęcenie. Wyciągamy medaliki. Tylko tak aby, aby. Panie Jezu Chryste, prosimy Ciebie, abyś pobłogosławił te medaliki i spraw, aby dla każdego z Was, którzy będziecie je nosić, były przypomnieniem chrześcijańskiej godności i tarczą wiary przez Chrystusa, Pana naszego. Ponieważ jest zimno, to będzie tylko tak delikatnie pokropienie, nie? Nie będzie tak ostro.